Cześć, witam Was serdecznie. Dziś opowiem krótko i pokażę, jaką przebudowę ogrodu zamierzam zrobić. Koncepcja troszkę się zmieniła, a mianowicie roślin jest zbyt dużo, miejsca jest zbyt mało, więc jak zwykle w tego typu sytuacjach trzeba wygospodarować miejsce. W związku z czym kształt tej rabatki tutaj na środku, taki, że tak powiem, fikuśny, który żona wymyśliła, okazał się w tym momencie całkowicie nieekonomiczny. Wchodzi mało roślin. W związku z powyższym zamierzam zakończyć tutaj ten kształt. Półokręgiem przejdę w tamtym kierunku do końca, czyli zyskuję tutaj prawie metr tego trójkąta. Natomiast w tym miejscu, gdzie ścieżka jest taka wklęsła, pojadę od tego krawężnika prostą linią aż do drugiej strony i tutaj gdzieś się włączę w tym miejscu lekkim półokręgiem. Także zyskuję no dobre 2 metry, dobre 2 metry rabaty, metr szerokości, przynajmniej 3 solidne rośliny tutaj się zmieszczą. Tutaj w tym narożniku rosła tylko jedna, więc już będzie jakby spory zysk. No dziś szykuje się pracowity dzień. Na razie tylko odgrzebałem troszkę kamyczki, żeby zobaczyć, jak to przebudować. Jak widzicie, zrujnowane wszystko. No teraz czas wziąć się za porządki, w sensie uporządkować, muszę oddzielić te kamyczki, pozbierać je do osobnych kastr. No i przyjąć jakiś kształt tej rabaty i wziąć się wreszcie do pracy. Dobra, powolutku zawijamy rękawy i zabieramy się do roboty. Później Wam pokażę kolejny etap. No słuchajcie, chwilę później to obrzeża mają ten plus, że bardzo łatwo się wbijają, nie ma z nimi większego problemu. Wystarczy troszkę spulchnić ziemię pod nimi, ładnie je ustawić, zaklinować i dają radę. No kształt nie będzie jakiś fikuśny, wymyślny. Będzie po prostu taki owal, jaki mi wyjdzie, bo nie będę tutaj nad tym specjalnie się produkował. Pokazałem, co miałem pokazać. Zabieram się znowu do pracy. Więc pierwszy etap pracy można powiedzieć, że skończyłem. Udało się uzyskać jako taki owal, ale myślę, że zadowala. No nie będę tutaj geometrą i nie będę tutaj dokładnych łuków wyznaczał idealnych. Tak może być. Poza tym ta palisadka jest i tak troszkę ruchoma. Jest to plastik, więc po zimie troszkę go wysadza mróz. Gdzieś tam i tak nierówności łapie, więc nie ma co się naprawdę tutaj rozwodzić nad tym, żeby idealne łuki robić, bo i tak po zimie nie będą idealne. No ale już generalnie tą część robót zrobiłem. Teraz tutaj muszę poszerzyć rabatę przy tujach.
I na dziś to będzie koniec pracy. Mam nadzieję, że dzisiaj zdążę to zrobić. Zostanie mi jeszcze przód. Tutaj też będziemy tą rabatę powiększać, ale tutaj zdecydowanie bardziej. Także tutaj będzie to więcej pracy. No muszę prawdopodobnie zostawić to na jakąś wolną sobotę, żebym zdążył w ciągu jednego dnia. Fikuśne kształty są fajne, ale miejsca w ogrodzie to nie powiększy, wręcz odwrotnie, pomniejsza to. Tutaj również myślę, że zyskam 2-3 metry kwadratowe, czyli znowu miejsce na kilka roślin do posadzenia. Ale to się okaże, jak zacznę to robić. Dobra, zabieramy się dalej do pracy. A przy okazji zobaczcie, jak wyglądają rozłogi tej oto roślinki. Lepiężnik japoński variegata. No zobaczcie. No za chwilę się przedostanie na drugą stronę rabaty. No jest to roślinka mocno ekspansywna. Za chwileczkę tutaj te korzenie, te rozłogi obetniemy. Już są, mam nadzieję, obcięte. O, i to są piękne sadzonki na rok przyszły. Rewelacyjna jest ta roślinka, natomiast rzeczywiście jest bardzo ekspansywna, trzeba na nią uważać. No i prawie skończone. Alejka już wytyczona. Zyskałem. Słuchajcie, zyskałem dobre 2 metry kwadratowe tutaj. No i kawałek tutaj. Przynajmniej 3-4 rośliny więcej można będzie posadzić. Super, bardzo jestem z tego zadowolony. Teraz tylko troszeczkę to powyrównywuję. Powyrównywuję, trudne słowo. <laughs> Wyrównam i zasypę ścieżki żwirkiem. I na dziś fajrant. No jeszcze suszące się liście gunery do przekrycia. Dzisiaj ładne słonko, mam nadzieję, że tak fajnie podeschną, także już przełożę serducho tymi liśćmi, zakryję je najpierw i dopiero później zasypię zwykłymi liśćmi. No kochani, skończone. Skończone. Posprzątane. Czas na drugi fragment, ale to już nie dzisiaj. Ten lepiężnik będę musiał trochę chyba przykrócić mocniej, żeby mi aż tak się nie rozrastał, ale to dopiero na wiosnę. Jak już będę tutaj miał koncepcję nasadzeń, to wtedy będę się zastanawiał, co z nim zrobić. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.